Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ i witam was w pierwszym konkursie tych Mistrzostw Świata 2021, więc tutaj witam was bardzo serdecznie z Oberhofu. Niestety w Oberstdorfie... O! To na szczęście. Niestety w Oberstdorfie skocznia nie była zdatna do skakania na małej skoczni, więc no musieli się skoczkowie przenieść do Oberhofu, gdzie oczywiście również mamy HS100 i dzięki szczęściu organizatorów i przede wszystkim ich szybkiej pracy ta skocznia doszła do ładu, więc cóż, zapraszam was oczywiście do zostawienia oceny pod tym odcinkiem, a my przechodzimy do pierwszej serii konkursowej, rozpocznie ją Artti Aigro. Powiem wam, nie mam żadnego doświadczenia z tą skocznią i to jest największy problem. Artti Aigro, no obyś sobie nie zepsuł tak naprawdę mistrzostw, no ale już widzę, że ta skocznia będzie zdecydowanie specyficzna dla skoczków. 80 tylko 3 metry Artiego Aigro to jest poniżej normy, jaką tutaj niektórzy chcieliby wytyczyć. Jakub Wolny, numer drugi. Oczywiście tu nie obowiązuje system z Pucharu Świata. Uuu, Jakub Wolny 103 metry. No więc dzisiaj możemy być świadkami dobrych skoków. Na razie Polak zaczął bardzo dobrze. Zobaczymy, jak Stefan Hula, czy podtrzyma to, co Jakub Wolny rozpoczął. Zaraz zobaczymy. No, starał się, ale nie tak daleko Stefan. 100,5 metra. Miejsce drugie. Następny numer to już Jan Herl. W ostatnim czasie jakaś zwyżka formy u pana Herla, więc zobaczymy, jak tutaj sobie poradzi. Chyba spóźnił mimo wszystko wyjście z progu. No i 100,5 metra daje mu drugi wynik, jednak przed Stefanem Hulą o punkt. No ale Artti Aigro chyba najbardziej przegrany może się tutaj czuć jak na razie. Filip Aschenwald. No wiaterek tutaj również kręci w Oberhofie, no ale bynajmniej chociaż skocznia jest przygotowana do dalekich skoków. Aschenwald daleki skok. 105 metrów, mamy nowego lidera i to zdecydowanego. Zobaczymy, czy ktoś mu tam podskoczy. Czesmir Kożiszek, szósty numer startowy. No, Kożiszek nie miał dobrego sezonu Pucharu Świata i proszę zobaczyć. 77 z upadkiem, ostatnie miejsce, no bez dwóch zdań. No to nie jest jego sezon i nawet na Mistrzostwach Świata nie potrafił się zmotywować. Daniel Huber bardzo szarpnął nartami, ale skok dobry. Miejsce drugie, 104,5, więc dwóch Austriaków na prowadzeniu. Na pierwszym i drugim miejscu później Polak, znowu Austriak i Polak. No to Simon Ammann, czy jest w stanie walczyć o tytuł mistrza albo medal chociaż? No, czekamy na pierwszego z tych, którzy będą bronić tytułu, czyli Daniela Andretanda albo Stefana Krafta, szóste miejsce Huli. No i, znaczy Ammanna, przepraszam, Hula jest piąty. No i Peter Prevc.
No jakby jakieś zaskoczenie miało być na tej skoczni, no to my jesteśmy bardzo chętni przyjąć je tak naprawdę. No siódme miejsce Petera Prevca, więc tutaj zaskoczenia na razie jak na razie nie ma. Casey Larson. No wiaterek mocno sobie tutaj pozwala kręcić i zobaczymy, Casey Larson to wygląda bardzo dobrze, obiecująco wręcz. No ale miejsce trzecie, 104,5. No noty za styl tutaj pozostawiają wiele do życzenia. Dawid Kubacki. Popatrzmy na kolejnego z biało-czerwonych. No, Dawid Kubacki ładnie tutaj położył się jeszcze. I prowadzenie pół punktu przed Aschenwaldem. Proszę bardzo, jak się da? Da się. No, dla Dawida to jest przede wszystkim dobra skocznia. Timi Zajc. Nie, Timi Zajc raczej nie będzie się tutaj liczył. Na razie dziewiąte miejsce na 12 skaczących Słoweńcy. No będzie im ciężko na tej małej skoczni. No i pierwszy z obrońców tytułów, czyli Daniel Andre Tande. Mamy dwóch tu złotych medalistów, więc no Daniel Andre Tande, wątpię, żeby tu się miał liczyć. 11. miejsce. Słabo to wyglądało. Jewgenij Klimow. No Tanda nie jest w takiej dyspozycji, żeby móc tutaj skakać na takim poziomie. Ale Klimow odpalił rakietę. 106,5 metra i prowadzenie 150,5 nota. Piękny to był skok, nie oszukujmy się. No i Yukiya Sato. No bardziej powiedziałbym, że tu Keiichi powinien się liczyć, no ale Yukiya próbuje. Niestety to nie jest ten moment. Siódme miejsce razem z Herlem, tuż przed Stefanem Hulą. No i Junshiro Kobayashi. Powiem wam, że raczej na tej dużej skoczni spodziewałbym się jakichś medalów takich normalnych, a na tej skoczni może być bardzo ciekawie jak zwykle. Drugie miejsce Junshiro, 150 nota, no już Dawid na trzecie spadł, ale widać, że tutaj są po niektóre reprezentacje ustawiły się na tą małą skocznię. Zobaczymy, jak odpowie Daiki Ito. No w ogóle medal, jeżeli chodzi o drużyny, może być ciekawie i to także dobrze. Miejsce piąte, więc i Japończycy, i Austriacy, Polacy również świetnie. No ale przecież Norwedzy jeszcze do głosu nie doszli. Halvor, Egner, Granerud. Popatrzmy. Co zrobi Granerud? Czy będzie chciał? No i oczywiście, żeby chciał. I trzecie miejsce, dobre noty, 105,5 metra. No, razem z Dawidem Kubackim na trzecim miejscu, więc Norweg też się tam wprasza do zabawy. Roman Trofimow.
Roman Trofimow, jeszcze chyba dalej chyba. 106 metrów, nie dalej od Klimowa, więc pierwszy i trzeci reprezentant Rosji, więc tutaj świetne skoki. Marius Lindvik, no bardzo wysoka poprzeczka jest postawiona już od pierwszej serii. No Lindvik nie, widać to było po wyjściu z progu. Zepsuł 18 miejsce Lindvika, więc na razie faworyci zawodzą. Tilen Bartol. Oj, Bartol zrobił swoje. 8. miejsce, będzie się liczył na pewno w walce o zwycięstwo, więc tutaj Bartola bym nie skreślał. Aleksander Zniszczoł. No, Aleksander Zniszczoł. Nie, to nie był tak daleki skok. 12. miejsce Aleksandra Zniszczoła. No, przed Stefanem Hulą, za Jakubem Wolnym. No i Dominik Peter. Czy Szwajcar? Oj, chyba nie, choć... No to nie był zły skok. 9. miejsce, Niemiec nawet dał 20, więc tutaj propsy dla Dominika Petera. Skok nie najgorszy. Maciej Kot. No to nie jest taki sezon Macieja, żebym mógł się liczyć, ale wiemy, że to jest mała skocznia. Tutaj wystarczy dobrze skoczyć, no ale... Nie oszukujmy się, 102 metry to nie jest dobry skok. 14. miejsce biało-czerwonego. No i teraz Markus Eisenbichler. Co zrobi reprezentant Niemiec? Oj, Markus, świetny skok. Markusa, 105,5 metra, daje mu to trzeci w tej chwili wynik. No razem z Romanem Trofimowem, więc brawo, Witali Kaliniczenko. No ma szansę Ukrainiec tu się wpisać na, można powiedzieć, do historii. No ale będzie brakować dzisiaj. 18 miejsce, 100,5 metra. No bardziej bym powiedział, że na dużą skocznię może namieszać. Na małej zbytnio nie. Anže Lanišek. Uuu, ładnie Lanišek. To jest trzecie miejsce, 105,5 metra, 149,5 nota razem z Trofimowem i Eisenbichlerem razem. Więc tutaj bardzo ciasno się zaczyna robić w czołówce. I Matthew Soukup. No jeszcze nie ma Mackenzie'ego, ale zobaczymy, czy Matthew nie będzie chciał tutaj zawalczyć. Oj, chyba nie. Nie. Zawalił wyjście z progu. 93,5 tylko i 26. Bardzo odległe miejsce. No koło Norwegów gdzieś tam się kręci. Severin Freund.
Oj, Freund chyba też. Chodź, nie! Proszę, jak tutaj wysunął się ładnie. I szóste miejsce razem z Dawidem Kubackim i Granerudem. Więc kolejny Niemiec w czołówce. Kamil Stoch. No teraz zobaczymy, co Kamil pokaże. Czy Kamil będzie się dzisiaj liczył? No niezbyt. Noty nie będą piękne. 20. miejsce Kamila Stocha. No i chyba Kamila nie zobaczymy w drugiej serii. Będzie ciężko o to, bo jeszcze 20 przed nami. Między innymi Gregor Schlierenzauer. Oj, Gregor też. Gregor tak jak Kamil. Znaczy jeszcze gorzej. 29. miejsce, no i Gregor również odpada. No to Pius Paschke. No też jeden z głównych faworytów do złota. I on nie zawiódł. On zrobił swoje 105 metrów, 9. miejsce. Dużo tych Niemców w czołówce. Niesamowita. Widać, że Niemcy tu się szykują. Na właśnie na tą małą skocznię mocno. No i Ryoyu Kobayashi. Zobaczymy, co pokaże Japończyk. O, leż odpalił rakietę. I prowadzenie 106 metrów, 150,5 nota razem z Klimowem. Więc Japończycy tu się włączają do walki o, można powiedzieć, złoto. Bor Pavlovčić. Bor, nie, on się raczej tutaj nie będzie liczył. 18. miejsce Bora Pavlovčicia. No i Martin Hamann. No początek sezonu miał świetny, ale potem coraz to, coraz to słabiej. No i teraz jest w obecnym położeniu. No, podobnie jak Kamil Stoch skoczył, 18. miejsce jednak wyżej, razem z Borem Pavlovciciem. No Kamil noty miał słabiutkie. Piotr Żyła. Piotrek, pokaż moc na progu, a będzie dobrze. No niestety szarpnięte, ale jest dobrze. 13. miejsce Piotrka Żyły, jest szansa tutaj na walkę razem z Tilenem Bartolem, więc w dobrowym towarzystwie Piotrek Żyła. No i teraz Stefan Kraft, kolejny obrońca tytułu. Ale kolejny obrońca spada, więc tutaj obrońcy padli mocno. 23. miejsce dopiero Krafta, więc też raczej nie liczyłbym na awans. No i teraz Robin Pedersen, więc i Kraft, i Tande odpadli, Kasajego nie ma w tym sezonie w ogóle, więc no... Będziemy mieć nowych medalistów, a Pedersen upada, 105 metrów i 30 dopiero piąte miejsce, więc tutaj Pedersen się nie liczy. Gregor Deschwanden.
Gregor Deschwanden. Nie. Też ledwo wylądowane. 26. miejsce razem z Kamilem Stochem. No a my mamy tu jeszcze biało-czerwonego, między innymi Klemens Murańka. Klimek Murańka, uwaga. No starał się jak najdalej. I miejsce 17, więc 30 go zobaczymy. No ale czy będzie walczył o medale, to się okaże. Andreas Wellinger. No, też tak szarpnął. 17 miejsce, ale bardzo wysokie oceny za styl dostał Wellinger. No na razie i Klimow i Kobayashi prowadzą. Wiktor Polaszek. Oj, Polaszek, czyżby chciał się włączyć? Oj tak! I pierwsze miejsce 106,5 metra, 151 nota, pół punktu przed Klimowem i Kobayashi, Ryoyu oczywiście. No i teraz Keiichi Sato. Jeszcze jeden Japończyk tutaj jest, więc no. Japończycy, ohoho, ale o tym mówię. Zdarzy się taki błąd na progu i to jest pozamiatane. 41 miejsce dopiero. Mackenzie Boyd Klaus. No, będzie bronił tytułu na dużej skoczni. Znaczy na normalnej skoczni jest w stanie tutaj skoczyć daleko? Zdecydowanie tak. Mackenzie zawsze jest w formie. 151,5 nota i prowadzi Władimir Zografski. Co zrobi Bułgar? Też jakby chciał się włączyć do tej walce. No i teraz miejsce 20, więc będzie w 30 i będzie mógł się tutaj jeszcze bić o medal. Michael Hayböck, chyba ostatni z Austriaków. No starał się jak najdalej. Miejsce 17 Hayböcka, więc 30 jest. No ale do medalu daleka droga. Wojtek Sztursa. Zostało 4 już tylko, więc no końcówka tak naprawdę przed nami. Sztursa również daleko. Szóste miejsce, więc i Czesi, i Japończycy. Tu jest pełno takich zawodników. Konstantin Schmidt. Nie zapominaj, mistrz świata juniorów to jest, ale 22 miejsce dopiero. No więc razem tutaj z niektórymi. Krafta już nie mamy w 30. Teraz na szali jest jeszcze awansy Zniszczoła i Kota. No ale zobaczymy, zostało jeszcze dwóch. Karl Geiger jako pierwszy rusza.
No i Karl Geiger, no on na pewno będzie w 30. To jest trzecie miejsce, 150,5 nota Karla Geigera, więc też jest w świetnej dyspozycji. No i Johansson. No gdybym miał strzelać, to on nie jest specjalistą od małych skoczni. Ale wiemy, że tutaj wiele się może wydarzyć, ale nie. Tutaj Johansson odpada, 32 miejsce, myślę, że przez noty za styl. Więc po pierwszej serii no nie mamy niespodzianek, bo to jest Mackenzie Boyd Klaus na prowadzeniu, drugi Wiktor Polaszek, na trzecim miejscu Klimow, Kobayashi, Ryoyu i Karl Geiger. Dalej jeszcze dziesiątkę uzupełniają Junshiro Kobayashi, Roman Trofimow, Markus Eisenbichler, Andrzej Laniszek i Wojtek Sztursa. Więc no najwyżej z Polaków 11 Dawid Kubacki, dalej o 17 Piotrek Żyła, 23 Klemens Murańka, 27 Jakub Wolny. No i na 30 miejscu Aleksander Zniszczoł. Niestety Kamil przepadł, 36 miejsce Hula, 38 Maciek, 31. Na trzech ostatnich to Keiichi Sato, Artti Aigro i Czesmir Koziszek. Niestety obaj mistrzowie świata przepadli. I Tande, i Kraft sobie nie poradzili tutaj na tej małej skoczni, więc czekamy zatem na drugą serię. Wyłonimy z niego mistrza świata albo mistrzów. No ale jeszcze Robin Pedersen, ten, który upadł, no wystąpi w drugiej serii, no ale raczej tutaj nie nastawiałbym się na awans w klasyfikacji. 104 metry teraz, wylądowany przede wszystkim skok i to najważniejsze. Aleksander Zniszczoł. Zaczynamy 30. Olek Zniszczoł. No zrobił swoje 100,5 metra, więc no zaliczone można powiedzieć, zadanie wykonał w minimalnym wariancie. Bor Pavlovčić. No teraz zobaczymy, jak będą daleko skakać co po niektórzy. No Bor Pavlovčić znowu daleko. 104 metry tym razem. No i prowadzenie zdecydowane przed Zniszczołem. Martin Hamann, 28. Zobaczymy, czy Niemcy będą mieli to złoto upragnione na małej skoczni. No będzie ciężko walczyć o nie. Na razie Hamann 103,5 i przegrywa tą batalię z Borem Pavlovciciem. No i Polak Jakub Wolny. No, ostatnio bardzo tak, można powiedzieć, słabo se radził w Pucharze Świata, no ale tutaj nie najgorzej. Druga seria, drugie miejsce za Borem Pavlovciciem, który jak na razie prowadzi, przewodzi klasyfikacji. Casey Larson.
Niezły skok w tej pierwszej serii. Powiedziałbym, że wręcz idealny, ale teraz przebił wszystko. 106,5, 4 dwudziestki, 1 19,5. To jest niebotyczna odległość, moi drodzy. To jest skok po medal. Takie jest moje zdanie. Klemens Murańka, no to będzie ciężko przebić. Mało, że 106,5 to jeszcze telemark. No Klemens na pewno tego nie zrobił. Trzecie miejsce Klemensa razem z Jakubem Wolnym. No i Władimir Zografski, 23 po pierwszej serii. Ależ pompnął Casey Larson. No, Zografski zbliżył się, zbliżył, ale 106,5 plus jeszcze noty za styl trzeba mieć wysokie, 2,5 punkta przegrał. Więc jest to możliwe do pokonania, jak widać. Konstantin Schmidt. Reprezentant Niemiec, zobaczymy, co on poradzi. No chyba nie skoczył tego. Drugie miejsce 106,5, 295,5 razem z Zografskim. No, tak jak mówiłem, noty za styl teraz trzeba mieć bardzo wysokie. Andreas Wellinger. No nie, Wellinger również nie. 105,5, czwarte miejsce Wellingera, więc tutaj poza strefę medalową już ląduje. Daniel Huber. Nie, zdecydowanie nie. Huber tylko 103,5 metra, piąte miejsce dla Austriaka. No i Szwajcar Dominik Peter, 19 po tej pierwszej serii. Bardzo dobry wynik, jeżeli patrzeć na niego, jeżeli patrzeć przez pryzmat całego sezonu, no ale w drugiej 103 metry, szóste miejsce, więc trójka niezmienna Larson, Zografski, Schmidt. No i Michael Hayböck, czy jest w stanie skoczyć dalej? Jeszcze ładnie wylądować dodatkowo. Nie. Piąte miejsce, 104,5 Hayböcka, piąte miejsce. No noty za styl też zbytnio piękne nie dostał. Tilen Bartol, lider Pucharu Świata, moi drodzy. Nie, na pewno nie zdobędzie medalu na małej, na normalnej skoczni, małej, normalnej. Ósme miejsce Bartola razem ze swoim rodakiem Borem Pawlowciciem. No, zaliczone mistrzostwa ma, ale no niestety bez medalu na normalnej. Piotr Żyła też raczej tutaj nie będzie medalu z tego. Oj nie, ale przetarł. 12. miejsce Piotrka Żyły, no i nadal Larson się utrzymuje. I widać, że będzie ciężko go pokonać, no. Daiki Ito.
No na razie nie mogą doskoczyć tam. Widzę, że zaczyna wiaterek nam się tu wdrażać, tak jak mówiłem, 14. miejsce daje Kito. No i Filip Aschenwald. Jak wiatr zacznie rozdawać, to to podium może zostać tak, jak oglądamy, więc no... No Aschenwald na pewno nie. On już popsuł to od początku. 16. miejsce. Więc no teraz zaczyna się batalia. Zobaczymy, czy jest ktoś w stanie przeskoczyć Casey'ego Larsona dzisiaj. Pius Paschke. Na razie widać, że nie. 10. miejsce Piusa Paschke również odpada z tej rywalizacji. Dawid Kubacki, ostatni z biało-czerwonych, ostatnia nadzieja dzisiaj na medal. No i czy będzie pierwsza trójka? 8. miejsce, moi drodzy. No tam 106,5 trzeba koło medalu skakać, więc to jest niebotyczna odległość. Halvor Egner Granerud. Czy jest w stanie przy tych warunkach w tym momencie skoczyć tutaj? No nie są w stanie. Wiatr zaczyna rozdawać nam tutaj wszystko. 12. miejsce Graneruda. Tak jak mówiłem, wiatr robi swoje, wiatr robi co chce. Severin Freund. No i Severin Freund. No starał się jak najdalej, ale to jest tylko 102 metry. 9. miejsce Niemca razem z Tilenem Bartolem, Borem Pawlowciciem. Roman Trofimow. No już jesteśmy w pierwszej dziesiątce. Oj, wiaterek zaczyna coś tutaj objawiać się, czy pomoże tym skoczkom. Oj tak, Trofimow już tutaj ruszył mocniej do ataku. Drugie miejsce Trofimowa razem z Zografskim i Schmidtem. Ale to nadal straty są do Larsona. Markus Eisenbichler, no trzeba daleko skoczyć. Czy Markus jest w stanie? No to wyjście z progu nie pokazuje, ale jest daleki skok Markusa i mamy nowego lidera, pół punktu przed Casey Larsonem. Reprezentant Niemiec prowadzi. A co to oznacza? To oznacza, że trzeba jeszcze dalej skakać. Anže Lanišek, uwaga. Co zrobi Lanišek? Oj, ładne wyjście to było z progu, ale nie na prowadzenie mi się wydaje. Szóste miejsce Laniška, poza podium, poza strefą podium. Ile przegrał? Pół punktu. To jest takie smutne. Wojtek Sztursa, no jeszcze trochę ich tu mamy. Ale myślę, że Markus zrobił wielki skok po medal. Sztursa psuje, więc Sztursa odpada z tej rywalizacji. 22. miejsce. No i Junshiro Kobayashi. Czy Japończycy dzisiaj są w stanie wyskakać ten medal? Myślę, że Junshiro to robi! Trzecie miejsce, 297. Eisenbichler, Larsson i Kobayashi to jest pierwsza trójka. A zostało jeszcze trzech. Jewgenij Klimow. Popatrzmy.
Oj, Klimow na prowadzenie. Oj tak. 105,5 metra w pięknym stylu o punkt przed Eisenbichlerem. No i Ryoyu Kobayashi. Więcej ich jest niż trzech. Więc teraz popatrzmy. Oj nie, Ryoyu psuje. Ryoyu się nie liczy. Popsuł totalnie sobie dzisiaj święto. 28 miejsce. Ajajaj, szkoda Japończyka. No i teraz Niemiec Karl Geiger. Nie, chyba też nie. Myszka mi się popsuła <laughs> w tym momencie 10. miejsce. Niewiarygodne. Wiktor Polaszek i został Klaus. I koniec. Czy Czech zdobędzie medal? Czy będzie to złoto? To jest pytanie teraz za 100 punktów. Oj tak! Ależ teraz skoczył tu świetnie. 106,5 i Markus spada na trzecie miejsce. Klimow na drugie. 302 punkty Polaszka. I teraz czy Mackenzie wytrzyma tą presję? Czy Mackenzie pofrunie po złoto? Nie! Uuu, 31. miejsce. Co się stało? Mackenzie Boyd Klaus 51 metrów tylko. Ale tu widzieliście przy wyjściu z progu coś się niedobrego stało. Myszka mi zaczęła świrować nagle. Z dupy. Więc no. Niestety przegrywa te zawody. No i to jest smutne według mnie, bo powinien to wygrać, no ale przegrywa i ostatecznie podium i medale dla zawodników. Wiktor Polaszek złoto, Jewgenij Klimow srebro, Markus Eisenbichler brąz, Casey Larson ostatecznie poza podium. Ale to była świetna próba w drugiej serii, z tymi notami tym bardziej. Powiem wam, że gdyby warunki się nie zmieniły i zaczęło podwiewać mocniej z tyłu, oni by tego nie skoczyli. To jest specyficzna skocznia, gdzie jeżeli warunki nie pomogą, nie skoczysz. No ale cóż, tak jak mówię, Casey Larson czwarty, piąty Junshiro Kobayashi szósty, znowu kolejny reprezentant Rosji, czyli Roman Trofimow razem z Zografskim i Schmidtem, dziewiąty Laniszek i dziesiątkę kolejny Niemiec zamyka, Andreas Wenninger, więc Niemcy świetnie na tej małej skoczni, na tej normalnej skoczni sobie poradzili. Na najwyżej Polaków 15 Dawid Kubacki, 21 Jakub Wolny z Klemensem Murańką, 23 Piotrek Żyła, 27 Aleksander Zniszczoł. Moi drodzy, tak to wygląda z mojej strony.
Cóż, to by było w tym momencie na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie. Małą, normalną skocznię mamy za sobą. Teraz czeka nas konkurs drużyn mieszanych. No a potem przechodzimy już na dużą skocznię, gdzie będą emocje jeszcze większe. Ale w tym momencie ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Na razie, pa pa i hej.